Cześć dzieciaki, przygotowałem dla Was zadania na drugi tydzień. Pierwsze zadanie to sekwencja numer 2, złożona z 6 ruchów po 2 ruchy na nogę. Pokażę. Dwa pierwsze ruchy to zewnętrzny, zewnętrzny. Zmieniam nogę, step over, side step. I kolejna zmiana, zewnętrzny, rolka. Mam również dla Was 5 ćwiczeń gimnastycznych. Dwa z nich będziecie pamiętali z kwarantanny z tamtego roku. Bunny. Drugie ćwiczenie duck. Kolejne dwa ćwiczenia są na core, czyli na mięśnie brzucha i pleców. Stoję na jednej nodze 10 razy, unoszę drugą nogę w górę. Zwracam uwagę na kąty proste. Kąt prosty, kąt prosty w stopie, kąt prosty. Staram się nie podskakiwać. 10 ruchów na jedną nogę, 10 na drugą. Zwracam uwagę również na pracę rąk i w tym momencie na napięcie brzucha. Robi nam się zima, typowo wielkanocna pogoda. Kolejne ćwiczenie, również stoję na jednej nodze, druga noga odchodzi w bok i również w tym miejscu blokuję brzuch, czuję, jak napinają mi się mięśnie. 10 razy zrobię na jedną nogę, 10 na drugą. I ostatnie ćwiczenie w serii 5 razy stanie na rękach. Najważniejsze, żeby oderwać nogi od ziemi. I wykonacie to 5 razy. Dzisiaj wtorek, więc robicie jedną serię. Jutro środa już dwie. Czwartek, piątek po 3. I uwaga, jeśli obostrzenia zostaną zniesione, na sobotę mamy zaplanowany wyjazd na turniej do Wrocławia. Także rodzice też spiszcie się, kto ma ochotę jechać autem, kto chce zostać w domu. Pozdrawiam, bądźcie zdrowi, cześć.